Pada. O. Ła. Jesteśmy. Ja jak zwykle muszę przyjechać, jak pada deszcz. Nie ma inaczej. No co? Pokaż. Albo nie pokazuj. Pokażę wam później. Jest dobrze. Powiem wam tak, jest dobrze, jest tak, naprawdę. No jesteśmy znowu u Flexia i co? No przyjechaliśmy yy, na inspekcję. Zobaczyć, czy pracuje, czy się obija. Ale widzę, Marcin tam coś, coś mierzy, coś mierzy, coś mierzy.
Nie ma opierdalania się.
Yy, mamy szczura, na razie wam nie pokazujemy, ale w dalszej części zaraz się dowiecie, yy, jak to wszystko wygląda i jak przebiegała praca nad oklejaniem nowym. Patrzcie.
Ale wcześniej zabieram Was na Tor Modlin, gdzie odbywa się kolejna edycja Speed Games by Kuba Przygoński. Nasz Dawid jest oczywiście instruktorem driftu. No i nasza naczepa spełnia funkcję pewnego rodzaju salonu, pod namiotem której i tym razem uczestnicy imprezy mogli znaleźć swoje kaski i kombinezony, które były im niezbędne do uczestnictwa w rywalizacji na torze.
Coś, coś nie coś potrafię. Jest taki żarcik dzisiaj tutaj.
<laughs> Coś...
Nie, no mia- byłem na pierwszej edycji właśnie, mówiłem, miałem przyjemność już jeżdżenia i bałem się, że coś pozapominam, ale chyba nawet jakoś, jakoś, tak?
Nie, zostało w pamięci raczej. Naprawdę, jak na, jak na taki drugi raz krótkiego jeżdżenia w sumie, no, to żadnych zastrzeżeń nie mam.
Tak. Świetny instruktor za pierwszym razem, teraz świetny instruktor, także dlatego efekt. <laughs> Dzięki jeszcze raz.
Dzięki.
Pola, teraz Edzio za kółkiem. E, jak oceniasz jego jazdę?
Dokładnie tak.
Czy jeździłaś w ogóle ty sama kiedykolwiek w drifcie?
E, ja nigdy z driftem nie miałam nic wspólnego. Piotrek na co dzień jest bardzo spokojnym kierowcą, także to, co tutaj widzę, to jest całkowita nowość dla mnie. Ale świetnie sobie radzi.
Czyli podoba się tak z zewnątrz, tak?
Oj tak, zdecydowanie tak, tak.
Przejechałabyś się w ten sposób? No to super.
Imponujące zdecydowanie.
Czy to było trudne?
Eee, no nie było łatwe, ale nie było aż tak trudne, jak myślałem. W sensie dla mnie to była totalnie w ogóle czarna magia, ale tak jak słyszałem uwagi tutaj kolegi, co ze mną jechał, to układało mi się to w taką logiczną całość. Było fajnie.
Czy, po, czy poznałeś wartość gazu, jak on jest ważny w drifcie?
Tak, ale nie do końca miałaś rację, bo dużo razy słyszałem, że za dużo tego gazu dałem, więc jest ważny ten gaz, ale trzeba to robić z wyczuciem.
Co to za gość?
A taki ostatnio mój tutaj pod, podopieczny.
<laughs> Zakapturzony, w okularach.
Jestem podopiecznym Dawida. E, ostatnio na pierwszej w tym sezonie edycji Speed Games mieliśmy okazję poznać się z Dawidem i polatać bokiem Suprą. Na tyle dobrze, że aż się przegrzewała.
Na, na pierwszy raz na, na, na torze, tak.
Tak, to, to był pierwszy raz na torze, dobrze, że to, że to podkreśliłeś, tak.
<laughs> Ująłem.
No wcześniej gdzie indziej latałem, yy, więc to jest fajnie, że pod okiem instruktora, bo można cię instruktorem nazwać. Naprawdę fajne doświadczenie i, i, i czekam na więcej. Właśnie tu przed chwilą poza kamerami pytałem Dawida, dawaj przelecimy się jeszcze raz, ale, ale chyba dzisiaj nie, nie da rady, nie będzie czasu na to.
<laughs> Nie wyda. Ale
Dawid, czy Hi five będzie w szczurze e, przewieziony? Ja myślę, że trzeba high five'a.
tak, myślę, myślę, że Szczur to jest w ogóle, tak dla objaśnienia, moja fura, którym, którą startuję w zawodach w Mistrzostwach Polski. I myślę, że jak będzie gdzieś jakaś okazja kiedyś, pojawisz się na torze u nas, ja zapraszam na prawy fotel. Jeździmy po całej Polsce, nawet po całej Europie, gdzie, gdzie mamy tam powiedzmy rund, daną rundę.
Ale na wszystkich torach, czy na, na przykład na torze Kielce też?
Tak, na torze Kielce ostatnio, ostatnio mieliśmy właśnie, jak najbardziej.
Bo nigdy nie byłem na torze Kielce, chciałem się przejechać, może będzie okazja.
Jeśli będzie trening, dajemy cynę i wpadasz.
Gdyby nie odwołana druga runda, to byłby, byłyby Kielce.
I wjeżdżam.
Tak, ostatnio mieliśmy właśnie trening, jeździłem z Kubą, yy, byłem na Słomczynie w piątek, a potem w poniedziałek jeździliśmy na Kielcach, nie?
Z Kubą jedziecie w parze jakby?
Tak, jeździmy, no bo on...
Czyli jakby twoje auto jest jedno i obok jest, jest on.
Tak, tak. Robimy tak, że Kuba w pierwszym przyjeździe powiedzmy ucieka, potem się zamieniamy przejazdami.
Okej, na tym to polega, racja. A yy, macie między sobą tak, że wiecie, że ktoś jest lepszy albo gorszy w jakichś momentach?
Znaczy staramy się... Y...
Albo wiesz, że na przykład ty jesteś ciut lepszy, masz te umiejętności lepsze i jak Kubę traktujesz, wiesz, Kuba pokaże ci <laughs> dzisiaj ja przewagę, yy, albo na odwrót, że, że Kuba ma tą przewagę, yy, albo sukcesy jakieś, nie wiem, z osiągnięcia świadczą o tym może.
Wiadomo, Kuba ma troszkę lepsze osiągnięcia niż ja, yy, ale ogólnie jak trenujemy, staramy się nie jechać na sto procent, jedziemy powiedzmy na te osiemdziesiąt procent, aby nikt z nas się powiedzmy nie podpalił, nie zrobił jakiegoś, wiesz, yy, tutaj głupiego błędu.
Okej. Błędu, tak.
I, i staramy się naprawdę, wiesz, żeby robić to widowiskowo i technicznie, żeby, żeby cały czas tą technikę szlifować w parach.
A bardziej ważne jest widowisko, czy technika, czy taka właśnie technika, jeśli chodzi o sędziów?
Czy sędziowie oceniają w ogóle element widowiskowy?
Bar- Tak, jak najbardziej. Show, czyli taki dym, powiedzmy prędkość, do tego jest jeszcze płynność przejazdu i dane strefy, które masz na torze, na które musisz najechać, które musisz zaliczyć.
Czyli tak, wiem o tym, że nawet takie specjalne linie czasami przy bandach malują, żeby zobaczyć, czy tam tak, żeby jak najbliżej linii, albo najlepiej dotknąć bandy, przejeżdżając.
Tak, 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 tak. To są... Czy dojeżdżasz po prostu do, do danej sekcji.
To mega fajna sprawa, muszę się kiedyś na takie zawody. Byłem na Gymkhanie. Nie, czekaj, yy, Gymkhana nie, to co było yy, w Nadarzynie dwa lata temu. Ken Block był.
Ja nawet tam startowałem.
No właśnie, to była nie Gymkhana, tylko Gymkhana?
Gymkhana, nie, to była Gymkhana. Tak, dokładnie.
A to nie był, był jakoś Klimkhana, czy jakoś tak?
Nie, nie, nie.
Gymkhana, to dobrze powiedziałem, super.
Tak.
Yy, to tam byłem na jakieś półtorej godzinki jako, jako widz, ale to zanim w ogóle się jakieś przejazdy zaczęły, więc ciebie też w akcji nie widziałem.
Jako widz.
Eee, nikogo w zasadzie, byłem tam tylko przejść się dookoła i musiałem dalej lecieć. No ale żałuję, żałuję, że nie zostałem, muszę, muszę na takie zawody się wybrać. Mega zajawka, kurde.
Al, albo na trening. Dzięki wielkie. Jedziemy w lewo, dodajemy gazu, kiera w drugą. Jak zawsze od, kontrujemy kierę w drugą, musimy odpuścić gazu, nie?
Mhm.
I teraz utrzymujesz cały czas poślizg. Zamieniamy się?
Tak jest.
Lepiej, lepiej, lepiej było. Jeszcze raz, jedziemy.
Eee, tam driftowałem trochę na mieście, jak nikt nie patrzył, moim autem oczywiście, ale to takie, wiecie, typu na światłach zawrotka i trochę tyłek poleci, ale tak, żeby driftować i płynąć sobie po szerokim łuku, to nie ma szans, nie próbowałem tego, więc jestem bardzo podekscytowany, że będę miał szansę zrobić to na torze pod okiem profesjonalistów, no come on. Tak jest, szkolimy technikę, a zobaczymy, może się zaskoczymy, może tu jest jakiś naturalny talent.
Zdecydowanie.
Let's see that, let's, let's see.
I zaczynamy. Ładnie, ładnie, gaz, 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 gaz. Dobrze, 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 dobrze. Troszkę było z gazem przesadzony pod koniec, ale dobrze. Kół, kół, kółko było całe zrobione.
Okej.
Nie driftowałam, mówię głośno, bo tutaj już mnie zagłuszają tym driftem. Czekam na swoją kolej, mega się jaram, naprawdę. Eee, trochę to wygląda przerażająco, ale życie należy do odważnych, tak, tak to się mówiło. <laughs> W ogóle ja uwielbiam prędkość, rollercoastery, e, go-karty i takie wszystkie. Więc to jest nowe doświadczenie i myślę, że będzie najlepsze z tych wszystkich.
Nazywajcie mnie teraz e, drifterką, o właśnie.
Drifterką. O ty!
<laughs> No serio, serio.
Ale że za kierą tak fajnie było?
Jest taka adrenalinka, mimo że człowiek wie, że nic się nie stanie, to i tak boi się tego gazu wcisnąć, ale dałam radę.
Pierwszy raz. Będę pierwszy raz w życiu driftować i tak jak e, mówili mi, że mam podriftować, było dobrze. E, jak już się na to napatrzyłam, siądę, siądę, ale emocje są naprawdę duże. Nie no, koniecznie, ja innego samochodu w ogóle nie akceptuję, musi być czerwony.
Czerwony najszybszy.
A, najsz... A to nie, no to nie, bo ja po kolorze.
<laughs> No tak, czerwony kolor najszybszy. <laughs> Powodzenia.
Nie dziękuję.
Do, w dobrym momencie, dobrze, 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 dobrze. Dobrze, super. Teraz było idealnie.
No to dajcie mi trzy słowa.
Bokiem?
Opony i dym.
Dobra, rzucam freestyle i to zawsze jest ok. Nawet jak driftuję, nigdy się nie puszczam bokiem. I wchodzę tutaj na mikrofony i tylko w mózgu mam czasem przepalone opony. Yo, i daję tobie rap na beat. Łapię tutaj poślizg, jakbym wjechał na drift.
Dym.
Dym, myślałem, że drift. Nieważne, skumaj to synu, jak wjechałem na freestyle, narobiłem dużo dymu.
Dobra, mamy to.
Yo.
Ohohoho!
Dobrze.
Ja jestem podekscytowany. Aż mi się pas rozpiął na brzuchu ze szczęścia. Nie no, mega, mega. To ja się chciałbym więcej pojeździć, bo wiadomo, że mogło być lepiej, jeszcze lepiej, ale no same wrażenia są super. Ach.
Bez stresu? Dawid cię nie stresował za bardzo?
Nie no, właśnie był spokojny, nie no, trzymał się klamki, widziałem, że ją mocno ściska, ale poza tym było super. Dawid, bardzo dziękuję za lekcję. Przede wszystkim chciałem Ci życzyć powodzenia, gratulować, pogratulować czwartego miejsca na ostatnich zawodach, no i życzę, żebyś był tak spokojny jak w trakcie uczenia mnie, wygrywając kolejne zawody. <laughs> Cześć!
Nawiązując współpracę w tym sezonie z nowymi partnerami, Studio S D L, czyli Siadły kropka com, wykonało dla nas projekt oklejenia szczura na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Zapakowaliśmy go więc na lawetę i zawieźliśmy na realizację projektu oklejenia, oczywiście do Marcina z firmy Flexio, który jest odpowiedzialny za wrapping wszystkich naszych projektów. Oglądajcie ten materiał, bo projekt jest naprawdę gruby.
No i nadszedł ten dzień, jesteśmy dzisiaj u Fleksia. Odbieramy naszego szczurka po oklejeniu. Za mną już gotowy y, projekt, gotowe oklejenie. Tak to wygląda. Prosto stąd jedziemy na Illegal Zone. Pakujemy za chwilę na lawetę i widzimy się na Modlinie przez sobotę i niedzielę. Będzie można go podziwiać na żywo, ale jest sztos, naprawdę.